Witajcie w kolejnym garażowym live. Co tam? Dzisiaj wam pokażę... A oleje sobie pouzupełniamy i gaźnik zamontuję. I wentylator, o. No, a oleje to wiadomo, tam szału nie będzie. O, to. Motul do dyfrów. Motul do silnika, mam gdzieś jeszcze jedną bańkę oleju, poszukam. To sobie ją skończę, nie chcę od razu nowego zaczynać. Dobra, lecę z olejami. Wam, że kolor tego oleju to tak nie zachwyca. Bardziej obstawiałem na jakiś złoty, żółty. A on wygląda normalnie jak jakiś przepracowany mleczny, cholera wie co, niby tu jest z jakimś... On miał być z jakimś dodatkiem M S zero dwa, coś tam, coś takiego, ale... Generalnie rzecz biorąc to było zalakowane, ale... No, kolor to mnie po prostu nie za bardzo mi się podoba. No ale... Motul to jest motul. Lej motula. Maszyna będzie hulać. Lej motula. To lejemy, nie? Gdzie? Bliżej was tu dam, o. Tak, kurwa. Ja tam gówno tam. O, taki. Mleko takie. Dobra, ja sobie leję, bo zaraz coś wyleję. Przedni dyfer wpakowałem dwie setki, tak to wygląda, już zaczyna powoli, widzę, wypływać. Więc w przedni dyfer lejemy dwie seteczki osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Taką ciekawostką dodam, że tutaj mamy na klucz yy, nasadkę siedemnastkę. Natomiast tu z tyłu mam już na, na szesnastkę. Tutaj w tylny dyfer walicie setkę oleju. Setka nawet bardzo nie chce tu wejść, ale polecam sobie na przykład, jako że to jest napęd stały, trzeba go podnieść na kobyłkach, kręcić kołami na przykład do tyłu, wtedy tryby zasywają olej, dopompować i szybko zakręcić korek. Wtedy macie pewną tam setkę, już nawet i będzie dobry stan, stan oleju. Dobra, a teraz jeszcze lejemy do przekładni stałej. Tutaj nie idzie osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt, tylko tutaj lejemy takie jak do, jak do silnika. dziesięć W czterdzieści, tak jest w magicznej książce. Tak również dziesięć W czterdzieści tutaj zaleję. Będę zalewał tutaj dwie setki.
No i dobra, z racji, że ja to akurat rozbierałem, weszło mi dwieście chyba dziesięć i dopiero zaczęło, tutaj macie otwór kontrolny. Jeśli to odkręcicie, to macie lać tyle oleju, aż zacznie tędy wylatywać. Podejrzewam, że jakbym teraz wymieniał olej, to cały nie zleci, więc te sto dziewięćdziesiąt mililitrów, tak jak jest w mądrej książce, pewnie by było starczyło. Tu macie oczywiście korek spustowy. Na razie przetoczyłem maszynę przód tył. Z tego co widzę, nigdzie nie cieknie. Jest sucho. Oleje są uzupełnione. Do silnika wlałem na razie dwa litry. Jest tak jakby trzy czwarte stanu. Ja i tak po godzinie pracy z tego silnika go zleję, zaleję drugi. Szczerze mówiąc nie wiem, jak ten silnik nawet chodzi, ponieważ to było dostarczone. Rzekomo silnik odpala, ale to się wszystko okaże, jak będzie wleci gaźnik, akumulator, zbiornik z czystym nowym paliwkiem. No i oczywiście kwestia tego, czy elektryka po naprawie jest wszystko dobrze poskładane, ponieważ elektryka była gruzem. I to wszystko jest tak jak widać na nowych przewodach, jeśli nic nie popierniczyłem. I bezpieczniki faktycznie mają być piętnastki. To też regulator będzie sprawny oraz moduły. No to powinno to zagadać. Jeszcze muszę zamówić nową świecę i nowy akumulator. I powinno gadać tutaj wszystkie te odpowietrzenia. I zobaczymy, pewnie filmik z pierwszego odpalenia też tutaj wrzucę lub wrzucę oddzielnie. Oleje ponawlewane. Założyłem teraz linkę od wstecznego. Na razie linki od hamulca ręcznego nie będzie. Prawda, ze względu na tutaj urwany kawałek aluminium. Znaczy może, może bym to na chama zrobił, ale to i tak jest prawda. Rzadko używany ten hamulec. Wiadomo, że to chodzi o wbicie wstecznego, żeby się kład nie poruszał, no ale mamy nożny, mamy przedni ręczny. Myślę, że jak ktoś jeździł Hondą i wie, że trzeba się zatrzymać i żeby wsteczny wbić, to to zawsze będzie pamiętał. Wiadomo, wsteczny wduszamy, naduszamy, dopiero wkładamy wsteczny. Dlaczego tak zrobili, nie wiem.
Ale tak sobie jeden z drugim Japoniec wymyślił. Tak byśmy mieli zaciągnięty hamulec. Tak wsteczny, ładnie naciągnięty, nie dochodzi do końca. Jak puszczam, blokada się zwalnia. Teraz tylko, prawda, o, muszę linkę tutaj poukładać. Ale to i tak jeszcze dojdzie linka od gaźnika i ssania. Dobra, tak przymiarkowo, prowizorycznie zamontowałem też wentylator. Rzucę to w czarny kolor. Będzie ładnie. A na dzisiaj już kończę, bo jest osiemnasta czterdzieści siedem, a ja o trzeciej w nocy startuję do pracy. Więc trzeba się pójść ogarnąć, a i tak siedzę tu, nie wiem, od piętnastej. Krótko siedzę, no ale długo się pracuje. Trzeba pracować, bo graty do T R X-a nie są najtańsze. Jutro trochę może pogrzebię. Chcę właśnie wjechać z gaźnikiem, a później z wydechem zamówię świecę, akumulator, zamontujemy tylny plasticzek. Jak już będzie gaźnik i wydech, to tylny plastik. Podłączę elektrykę. Pierwsze odpalenie. Gaźnik to tutaj na, na razie leży. Tu trzeba oddać do piaskowania. Leży, oczekuję, mam już nowy wąż gumowy. Muszę się wziąć za niego i go rozebrać, oczyścić i zamontować. No i dobra. Pora się wziąć za <clears throat> gaziutka. Za czysty nie jest. Trzeba dziadka ogarnąć. Czas start. Coś tam się czyści. Coś tam już jest ogarnięta. Komora pływakowa się ogarnia. Ogarnąłem sobie gaźnik, zaraz go montuję. Ogarnąłem sobie już też płaszczyznę. Mam już przesmarowany króciec.
I z grubsza ogarnięty do odpalenia gaźnik. Teraz jest zima, to woda zakręcona, jak będzie lato, to go wyciągnę, obmyję karcherem i oddam może kumplowi do myjki ultradźwiękowej. Unboxing. Gaźnik zamontowany. Linka ssania, link na gazu. Ssanie. Linkę od gazu zaraz montuję. Ale zanim linka. Dobra, to wjeżdżam. Mam zamontowaną odmę, masę. Wjeżdżam teraz filtrem powietrza. Taka ciekawostka na temat filtra powietrza, oprócz y, gąbki jest również takie oto sitko. Montujemy tak, a to wkładamy w gąbkę. Oczywiście ta gąbka to jest szmelstwo i za chwilę wjeżdża nowa. A wjedzie Prox. Mamy od razu z nową obejmą. Tak wygląda proksik. Ładuję w niego jeszcze to i obsadzam w gnieździe. Dobra. Proksik na miejscu. <coughs> Tu wiadomo wlot. Tu zasysanie. Poprawiam gwinty w ramie. Przykręcam obudowę. Siedzi obudowa razem z proksikiem. Nowe śruby przygwintowane elegancko. Pstryk. Jeszcze tylko wlocik, prawda? Jest separator wody tutaj, prawda? Separatorek wody jest. Jak się woda zebrała, to tam mamy miarkę i tamtędy spuszczamy wodę. No dobra, na dziś to już tak serio, serio. Serio. Koniec, koniec. Gaziutek zamontowałem. I niech siedzi. Dobra, do kolejnego. Na razie, cześć.